Tu zawsze miałem super przejazd na ścieżkę z asfaltu, ale niestety ktoś mi to przyblokował, trzeba będzie naokoło jechać. Dzisiaj jest akcja odczarowywanie stroju i roweru po crash teście frontowym. Do tej pory rower spisuje się super i na szczęście nic więcej się nie stało poza lekko zwichrowanym kołem, który już jest naprawiony i wygląda na spoko. Okej, więc siemanko. Dzisiaj mamy pierwszą jazdę po tym, jak szczęśliwie spotkałem się na tym samym torze jazdy z panem, który jechał z naprzeciwka na swoim MTB. Dzięki temu stało się, co się stało, więc dostaliśmy bezpośredniego strzała w koło. Z racji tego, że to jest pierwsza jazda, będę później sprawdzał, jak pan mi wycentrował koło, bo to była jedyna rzecz, która potrzebowała ingerencji mechanika. Zresztą sobie poradziłem sam, więc jakby moje kochane Evanlite'y nie były tak bardzo zwichrowane. Było jakieś 2 mm bicia bocznego. Pan sobie z tym jakby wyśmienicie poradził za jedyne 12 eurasków. Co więcej, oczywiście tutaj dostałem strzała frontowego. Jak widzicie, tutaj jest trochę starta owijka. Jeszcze ją pewnie dojeżdżę i nie będę jej wymieniał. O dziwo, ani Garmin, ani tutaj manetki nie poszły. Kierownica tak samo jest cała z racji tego, że to jest aluminiowa kierownica. Gdyby to była karbonowa kierownica, już pewnie dawno by poszła na śmietnik. I co się stało? Podejrzewam, ponieważ tak, był lekki uszczerbek na zdrowiu. I tutaj jedzie pociąg. Dobra, poczekamy na niego. Był lekki uszczerbek na zdrowiu, a mianowicie ten palec mały został złamany w tym miejscu, więc lightowo. Jak widzicie, koło nawet nie jest draśnięte. Te wszystkie rysy, które na nim widać, albo problemy z naklejkami, to jest moja sprawa, moja rzecz, którą niestety w trakcie gravelowania zrobiłem.
Co więcej, to była bardzo fajna i przydatna rzecz, czyli Garmin, ponieważ mam ustawiony tutaj notyfikację o tym, że było coś niespodziewanego na trasie. Tak samo w tym Garminie mam to ustawione, gdybym biegał, chociaż nie biegam. Gdy miałem złamany palec, trochę więcej biegałem, ale tak na co dzień to raczej stronię od biegania. Tak, ten mały Garmin poinformował zaraz po wypadku, ponieważ jakby prawdopodobnie, nie wiem, czy on działa na żyroskopach, ale nie podejrzewałbym Garmina za te pieniądze o coś takiego, ale bardziej podejrzewałbym go o to, że wyłapał drastyczne wytracenie prędkości i zareagował na to wysłaniem notyfikacji. Czyli najpierw to wygląda w ten sposób, że ten koleżka nam daje sygnał alarmowy, samo urządzenie. Nie wiem, czy to trwa 9, 10 czy 5 minut, ale coś w ten deseń. Masz czas na spauzowanie tego. Jeśli tego nie zrobisz, zostaje wysyłany SMS, zależy jak sobie to ustawisz, ale zostaje wysyłany SMS albo e-mail, albo to i to. Ja mam wybrane dwie osoby, mamę i żonę. Mama zignorowała, ale to pewnie potraktowała to jako spam, ale żona wiedziała, że już coś nie gra, bo rzadko kiedy przychodzą takie notyfikacje do niej z tego Garmina. Przyszła może raz, ale to za szybko zatrzymałem się na siusiu, więc tak, nie zdążyłem spauzować po prostu. I co? Poszła ta wiadomość i ja od razu do niej zadzwoniłem, że wszystko jest ok, żyję, tam była mała akcja z kolegą na MTB i że prawdopodobnie tylko mam złamany palec. Miałem, bo od razu jak wstałem, raczej jeszcze chwilę siedziałem, jak doszło do tego zderzenia, ponieważ jak 2 lata temu miałem złamane żebro i od tamtego czasu wiem, że raczej nie trzeba chojraczyć, jeżeli dostaniesz jakiegoś strzała na żebra, bo można... Na szczęście ja w tamtym wypadku nie miałem tego szczęścia, żeby doznać jakichś obrażeń wewnętrznych. Miałem tylko złamane żebro, ale może być tak, że organy wewnętrzne zostaną uszkodzone, jakiś krwotok i będzie lipa. Więc pierwsze co zrobiłem po strzale od pana, w sumie razem się strzeliliśmy, to sprawdziłem swoje żebra, czy jestem w stanie oddychać. Jeszcze do tej pory mam tutaj takie lekkie wybrzuszenie, bo chyba dostałem łokciem od niego i jeszcze mnie tak wybiło do tyłu. Więc sprawdziłem to, później wyciągnąłem sobie tego palca, tak naciągnąłem i oczywiście organoleptycznie stwierdziłem, że tak jest złamany. Powiedziałem do pana Hiszpana, żeby spróbował, jeżeli może, bo ja mam tam zakrwawioną rękę, jeżeli może, to żeby zadzwonił na pogotowie. Zadzwonił na 112. Teraz wam pokażę ładny pociąg.
Kolega zadzwonił na 112, odebrał dyspozytor, od razu została powiadomiona policja. Od razu została poinformowana policja i stwierdziliśmy, że to było tak, to stało się na takiej nawierzchni szutrowej, z tym, że mieliśmy bardzo blisko do asfaltu, jakieś 200 metrów i kolega mnie zapytał, czy jestem w stanie dojść do tego asfaltu, bo oni nas nie mogą znaleźć. O, spoko. O, 2 centy. Gruby szmal. I oni nas nie mogą znaleźć, więc ja powiedziałem, jak najbardziej idę. Wiecie, rower wyglądał tak, że koło jakby wbiło mi się, ja na tamten moment myślałem, że koło wbiło się w ramę i że tutaj cały widelec w ten sposób został cofnięty. I nie ogarnąłem totalnie, że koło przekręciło się tutaj na... Kierownica została w tym samym miejscu, a koło przekręciło się po prostu na rurze i no nic, po prostu trzeba było go odwrócić, ale wiecie jak to jest. Była adrenalina i nie pomyślałem o tym, więc wziąłem na ramię rower. Oczywiście z racji tego, że upadłem na tyłek, bolały mnie plecy i doszliśmy do tego asfaltu. I tak, i podjechali panowie w Seacie, policjanci, bardzo mili, sympatyczni. Ja usiadłem, bo też jeszcze byłem trochę zestresowany. Tam zorganizowałem sobie jakieś zgarnięcie z trasy, ponieważ no, ewidentnie ja musiałem być hospitalizowany, albo przynajmniej tak tymczasowo, na jakieś oględziny, a pan tam obok po prostu sobie trochę gdzieś, nie wiem jakim cudem, ale rozciął ucho. No i on został zwolniony, powiedział jeszcze... Ja tam chwilę poleżałem, bo doszliśmy do ośrodka zdrowia takiego lokalnego na osiedlu i tam mnie panie opatrywały, dały mi kroplówkę i co więcej. Tak, pożegnałem się z panem, później karetka przewiozła mnie do San Carlos, szpitala w centrum Madrytu i tam już była akcja składania palca, robienia prześwietleń i zwalniania do domu. No i to jest tak pokrótce. Pewnie będę chciał kiedyś o tym opowiedzieć tak, jak wyglądało to z punktu widzenia organizacyjnego w szpitalu, karetka, co było na plus, co było na minus. Ale tak, dzisiaj jest pierwsza jazda rowerem i to uczucie, jak siadasz na rower po takiej dłuższej przerwie, biegałem, chodziłem z obciążeniem podczas tych 3 tygodni. Jezu, to było ponad miesiąc. Ponad...
Miesiąc bez roweru i to uczucie tej jazdy na rowerze, takiego wiatru w tych włosach, które nie do końca są na głowie, jest super, naprawdę. Dzisiaj będę miał mega, mega dobry nastrój na pewno po tym rowerze, więc dzisiaj tak na luzaka, ostatni raz na rower i uderzamy dalej. Takie podsumowanie ze statku. Wygląda na to, że wszystko w miarę bangla. Nic więcej się nie pogięło oprócz tego koła nieszczęsnego. Tylko minimalnie coś piszczy. Ale podejrzewam, że któraś gumka ociera, czyli jakby nie ma tego złego. Jest lajtowo.